Technisat Terrabox T3 to często wybierany przez kupujących dekoder DVB-T2. Czy warto się nim zainteresować? O tym w dzisiejszym odcinku w serii o poszukiwaniu najlepszego tunera. W tym filmie postaram się sprawdzić, czy warto wydać te pieniądze. Zapraszam do recenzji, zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Zacznijmy od prezentacji i odpakowania tunera. W pudełku oprócz dekodera i pilota znajdziemy również instrukcję. Pilot jest masywny, może się sprawdzić dla starszej osoby. Posiada duże gumowe klawisze. Sposób komunikacji z dekoderem odbywa się z wykorzystaniem podczerwieni i jest to jego wada. Posiada czytelne, programowalne klawisze, pozwalające ustawić obsługę jednym pilotem telewizora, włączanie, głośność. Dla mnie ten pilot nie jest zbyt wygodny, zarówno w trzymaniu, jak i samej obsłudze. Mieści dwa akumulatory typu 3A. Pilot tunera Technisat Terrabox T3 jest niemal bliźniaczy z innym pilotem Vivo Memo Control od dekodera wiwa H.265 mini LED, o którym film znajdziemy na kanale. Link umieszczam w opisie filmu. Mimo że to różni producenci, to najwidoczniej produkcja odbywa się w jednym zakładzie. Dekoder ma obudowę z tworzywa sztucznego z trzema klawiszami na przedniej obudowie oraz tylko jednym wejściem USB. Po uruchomieniu tunera pokazuje się ekran instalacji, gdzie należy wybrać parametry zgodne z naszym miejscem zamieszkania, standardem nadawania oraz rodzajem posiadanej anteny, czy jest ona z dedykowanym zasilaniem. Na tylnej obudowie mamy wejście antenowe, wejście HDMI oraz SCART. Zasilanie tunera nie jest odłączane. Dolna obudowa to kratka wentylacyjna. Przechodząc dalej do wyszukiwania kanałów, cały proces trwał dość długo. Na potrzeby filmu przyspieszyłem. Wyszukiwanie kanałów wystartowały od multiplexu 8. Tuner nie miał problemu z ich znalezieniem, jednak siła sygnału na poszczególnych kanałach powinna być nieco wyższa. Inne testowane tunery miały wyższy poziom sygnału. Tuner ma wymiary 3 cm 8 na 14. Gwarancja na tuner wynosi 24 miesiące, a producentem i importerem jest firma Technisat Digital Spółka z o.o. Tuner nie ma opcji internetowych, bo nie ma dostępu do internetu. Tuner posiada zgodność ze standardem DVB-T2 HEVC, posiada funkcję Timeshift, zatrzymywanie, przewijanie obrazu, PVR Ready, możliwość nagrywania na zewnętrzny dysk USB, EPG elektroniczny przewodnik po programach, odtwarzacz plików multimedialnych, przeglądarka zdjęć, samouczący się pilot. Zanim przejdziemy dalej, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Przejdźmy do sprawdzenia szybkości uruchamiania tunera. Pierwsza próba to uruchomienie w 22 sekundy. W porównaniu z dekoderem wiwa H.265 mini LED jest to zdecydowanie wolniej. Przełączanie kanałów to standardowe 2-3 sekundy w zależności od multiplexu. Zróbmy drugą próbę. Przy pierwszej tuner uruchamiał się na ostatnio oglądanym kanale.
Technisat Terrabox T3 to tuner do odbioru naziemnej telewizji cyfrowej w standardzie DVB-T2 HEVC i jest jednym z najbardziej popularnych na portalach aukcyjnych oraz w sklepach internetowych. Cena tunera zaczyna się od 140 zł. Patrząc na historię cen w ostatnich miesiącach zwyżkuje. W informacjach po przełączeniu kanału oraz w menu nie przekonuje mnie ten niebieski kolor czcionek i napisy. Menu zbudowane jest z 7 bloków tematycznych dotyczących programu, obrazu, wyszukiwania, czasu, opcji dodatkowych oraz USB. Tuner na wyświetlaczu pokazuje tylko numery kanałów. W oddzielnym materiale filmowym pokażę również, jak zaktualizować oprogramowanie dekodera Technisat. Kontrola rodzicielska zawiera sześcioliczbowe okno z hasłem. Odtwarzanie z zewnętrznego nośnika typu dysk, pendrive podłączonego do jedynego portu USB odbywa się z zakładki USB i multimedia. Wyodrębniono tam kategorie pliki, wideo, muzyka, obraz oraz zawartość dysku jest według tych kryteriów, co może ułatwić wyszukiwanie na dysku. Odtwarzanie filmów działa bardzo dobrze, jednak w moim modelu pliki MKV zaczynały klatkować. Obraz nie był płynny. Na innych tunerach te same pliki odtwarzane są bez większych problemów. Nagrywanie programów działa sprawnie, nie ma klatkowania, jest wygodne, szybko dostępne menu, zarządzanie nagrywaniem. Na koniec zajrzyjmy do telegazety. Jeśli ktoś z niej korzysta, może nie być pocieszony, bo obraz dla niej jest rozciągnięty, a strony jakoś wolno się wyszukują. Podsumowując, tuner w swoim przedziale cenowym niczym się nie wyróżnia i myślę, że przy obecnej cenie ma dość mocną konkurencję, która do zaoferowania może mieć trochę więcej. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Dziękuję, że jesteście ze mną do końca. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Fajnie, że jesteście. Do zobaczenia.